Ale ty jesteś w roku.
Ja oblodzę.
Tak?
Tak.
Jesteś tego pewny?
O matko.
Tak.
Nie no, ja nie mogę.
No to z panem, no proszę, za wypuszczenie. Ja, ja się będę dławił.
<laughs>
Proszę.
<laughs> Nie, ja nie, ja nie.
Clinton, nie chcesz spróbować?
No dawaj, już se, już se tutaj włosy na pętelkę ustawię.
Kurwa, przydałby się tu ktoś. <laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
No dawaj, no. Za wypuszczenie.
Nie, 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 nie.
To we pan tu jakiegoś no-name'a skołuj. To ja go...
Dobra, doju nie ma.
Dobra, proszę pana, ja, ja mam rozwiązanie.
Jak się rozwiązać?
Ładnie oblodzę za <coughs> wypuszczenie.
Jak się na to porucznik rozpatruje?
Ja wolę kobiety, ale nie wiem jak tam wy. Jak chcecie, to proszę
We pan.
No ja też, no.
bardzo.
Ja mam babę, ja nie mogę. Ja mam babę.
No ale możemy się dogadać. No kurczę. Ja naprawdę oblodzę. Wie pan jak. Tak o, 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 o.
Ej, jakby może...
Możemy nawet seks zrobić.
Podje podjedziesz na komendę Why not?
Ja.
No.
Na cele?
Dawaj, ja tu ściągam.
Co się stało?
Dawaj, dawaj.
Chodź.
Dawaj go tu.
Wracam ósme.
Bez kitu.
Dawaj go tu. <laughs>
Mm.
A z którego się jeszcze pan chce sk- prawa skorzystać?
No nic da oblodzenie, wyjście.
<laughs> A takiego prawa nie ma.
Mm.
Prawie.
No ale wie pan, to zmieścić chociaż ten hajs, bo naprawdę za dużo tego. O! Ktoś podjechał chyba. Hejka! Schowaj to.
Słucham, słuchaj.
Proszę, schowaj.
Co on chce?
Yy, za wypuszczenie, nie? Wiesz, co bym mógł ci zrobić? Oblodzić z dźwiękiem oczywiście. Yy, albo seks. No proszę pana, bo ja chcę, tu nie chcę iść teraz do więzienia, nie mam hajsu nawet. A wie pan, tak to możemy się dogadać. Wy będziecie mieć bekę, ja chociaż skorzystam sobie, bo dawno tego nie robiłem.
I poszedł, no nie.